Mały miś.
Kicek, ruszasz się?
O, już wieki tu siedzę. Czy mogę już zobaczyć?
Nie, dopóki nie skończę twojego portretu. A teraz nie wierć się. Hmm, a kto to? Nie podglądaj, Kicek. <laughs> O, witaj, Bruno.
Uhu, witaj, Rosie. A oto on.
Mm, i oto kto, Bruno?
O, i gdzie on zniknął? Mały misiu!
Zjeżdżam!
Mały miś jest moim siostrzeńcem. Dzisiaj się nim cały dzień zajmuję. Słodki, prawda?
<laughs> Tak.
Nie!
Witaj, mały. Misiu?
E?
A, czerwony! Tam!
E, lepiej tego nie rób.
<laughs> Huśtawki!
Uhu, dobrze, już idę, już pędzę. Uhu.
Ależ on jest żywy.
Hmm, chyba muszę zacząć od nowa, Kicek.
<laughs> Ptasio! <laughs>
Jestem Dzióbek, a ty kim jesteś?
To mój siostrzeniec, mały miś, jest taki uroczy.
A ty taki spóźniony.
<gasps> Twoje gniazdo.
Tak, miałeś mi dzisiaj pomóc nazbierać patyczki.
O, przepraszam, zapomniałem. Zajmowałem się małym misiem.
Zapomniałeś. Przyjaciele nie zapominają.
Ptasiu!
Dzióbek!
O.
No cóż, jeśli on ma nowego przyjaciela, to ja też wyczaruję sobie nowego przyjaciela!
O, to nie jest dobry pomysł.
<laughs> Nie wierć się. Jest super.
O nie! Nie zostaw mnie!
<laughs> To są moi bardzo dobrzy przyjaciele, Rosie i Kicek.
Słucham?
Słucham?
<laughs> Puszek mówi cześć.
Puszek? Nikogo tu nie ma.
Głuptasie, to dlatego, że jest magicznym, niewidzialnym przyjacielem.
Niewidzialnym?
Tak, nie widać go, jest niewidzialny.
Aha. <laughs>
Cześć, Puszku.
Witaj, Puszku.
Chodź, Puszku, pokażę ci plac zabaw.
Nie! Nie! Osa!
Szybciej!
O, o, chyba już pora na drzemkę. Nie jesteś jeszcze zmęczony?
Ptasio!
O, tak mi przykro, że zapomniałem, dzióbku.
Nie szkodzi, i tak mam nowego przyjaciela. Ha. Poznajcie Puszka.
Um,
Jest magiczny, niewidzialny i niezawodny. Nie tak jak inni.
O, ptasio!
Dzióbek!
przepraszam, maleństwo, ale dzióbek chyba nie chce się bawić.
Brum, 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 o tak! Brum, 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 brum.
Zapytaj ładnie, to może pozwolą ci się pobawić.
Kim jest to maleństwo?
To mały miś
Brum, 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 brum.
i chciał się przejechać waszym autkiem.
No jasne, że może spróbować.
O, wow! Brum, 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 brum.
O, dziękuję, przyda mi się przerwa.
Jest cały twój.
Dzięki, super. O.
Słodki.
Ale psotnik.
Idź już spać, ja ci wszystko mogę dać, tylko proszę pójdź już spać. O, wreszcie, wreszcie śpi.
Ptasia!
A!
Jesteś taki śmieszny, Puszku.
Hej, Dziubek, patrz na nas. Chcesz się trochę przejechać?
Stój! O, o, uważaj, gdzie jedziesz! O mało co nie przejechałeś Puszka!
O, przykro mi, ja go y, nie widziałem.
Bo on jest niewidzialny. Chodź, Puszku, pokażę ci wzgórze Dębiaka. Tam jest spokojniej.
O.
Ptasio!
Nazywam się Dziubek.
Ale ładny uśmiech.
Hmm. Dziękuję, Rosie.
<laughs> Mówiłam do dębiaka.
O, dziękuję.
Ale twój też jest ładny.
Nie pytaj, nie chcę o tym rozmawiać.
Co się stało, Dziubek?
Nie chcę o tym rozmawiać.
O, Bruno zapomniał o zbieraniu ze mną patyczków. A, a wszystko przez tego małego misia.
Chyba jest zazdrosny.
Nie ruszaj się.
Myślałem, że jak ja też będę miał nowego przyjaciela.
Puszka?
Tak, to on będzie...
Zazdrosny?
Tak, i że będzie bawił się ze mną. Ale on nadal woli bawić się z małym misiem.
Hej, Rosie! Widziałaś małego misia? Jest taki słodki.
<laughs> Bruno jeszcze nigdy nie był taki zmęczony. <laughs> Ptasio? Ptasio!
Dziubek!
A więc, jeśli mały miś chce się bawić z tobą, a ty chcesz się bawić z Bruno, czemu nie pobawicie się wszyscy razem? <laughs> Bruno się chyba bardzo ucieszy.
Ahaha! Ahaha! Ahaha!
<laughs>
Ptasio!
Dziubek! Dziubek!
<gasps> Ładny!
O, tak uważasz? Nie mówiłeś mi, że mały miś jest taki uroczy.
O, Dziubek.
Przepraszam, że zapomniałem. Zgoda.
Zgoda.
Dziubasio! <laughs>
Gotowy?
<laughs> Lubię pączki.
No dobrze, Rosie, pokaż.
Tada!
A, a, a gdzie ja jestem?
Tu.
A, tak długo grzecznie siedziałem. I to ja?
Ja już od lat się nie ruszam.
Rosie?
Tak, Kicku?
Kto jest twoim przyjacielem?
<laughs> Ty, Kicku.
Skoro tak, to czemu jestem taki mały na tym obrazku?
Ym, bo w życiu najpiękniejsze są te małe rzeczy.
Hmm. Ciastka, słodycze i truskawki, jajka i te małe miętuski. Wow, ale nie osy! Wow, pomocy! Nie!
Dębiak podróżuje w czasie.
Hej, Filipie! Co on robi, Rosie?
Zapytajmy go. Filipie!
Czekaj! Wow!
Ej, ostrożnie!
Nie zajmuj się nimi! Jedź za piorunem szos!
U, cześć, Filipie.
Piękny dzień, prawda?
E?
Cześć, Filipie. Wołaliśmy cię, a ty odjechałeś.
E? Jestem trochę zajęty, wybacz.
Coś ci się zgubiło? Ciasteczka? Chcesz je włożyć do pudełka?
Szukam odpowiedniego miejsca na kapsułę czasu.
Co to jest kapsuła czasu?
Włożę różne rzeczy do puszki i zakopię ją pod ziemią.
Super! A po co?
Żeby ktoś mógł ją odnaleźć po wielu, wielu latach. Ale najpierw muszę znaleźć dla niej jakieś dobre miejsce.
Poradź się dębiaka. Wie o ogrodzie więcej niż my wszyscy.
Haha, dziękuję.
Kwa, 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 kwa. Berek, haha!
Berek.
Mańku, za długo się w to bawimy. Skończmy i odpocznijmy.
O, chętnie, jeśli dzióbek skończy. Berek! O.
Fascynująca rzecz. Kapsuła czasu.
Szukam miejsca, gdzie mógłbym ją zakopać. Czy masz jakiś pomysł?
Tu, obok mnie.
E, musielibyśmy wykopać dziurę.
Kilgotałaby cię w korzenie.
Nie szkodzi. Miejsce pomiędzy korzeniami na pewno będzie dla niej dobre. Mam takie przeczucie, wiecie. <laughs>
Haha, super, dzięki!
Skacze, skacze, szybki Bajek! <laughs> Jakby przyszedł Maniek, to mnie tu nie było. O, o co chodzi z tą kapsułą czasu?
Co chcesz wsadzić do środka?
Hmm, jeszcze nie wiem, ale na pewno coś ciekawego i coś ważnego.
Czy my też możemy coś włożyć?
Tak, no jasne.
Chodźcie, niech każdy coś znajdzie.
U, ja mam dużo ciekawych rzeczy.
Ja też.
Hmm, ciekawe, co ja mam włożyć do kapsuły.
Nie martw się, na pewno coś wymyślisz.
O, to bez sensu, to tylko zabawa.
O, tylko zabawa. Wiedziałem, chcesz, żeby Dziubek wygrał. Przerwa! Szukam ciekawych rzeczy do kapsuły czasu.
O, czyli możemy już skończyć zabawę. No, podajcie sobie skrzydła.
Berek! <laughs> Wygrał najlepszy!
Włożę do kapsuły swój obrazek. To jestem ja, a to jest Kicek.
A ja włożę moją wyścigówkę. A ty co, Kicku?
E, prawie najlepszy latawiec.
A ja patelnię. Zrobiłem na niej wiele naleśników.
W porządku, o ile to jest ostatnia rzecz. He?
To były moje pierwsze skrzypce.
A, a,
Czy mogę je włożyć do kapsuły?
e, a.
E, z tym może być problem.
O, ludzie przyszłości powinni wiedzieć o dzióbku. Najlepszym budowniczym gniazd na świecie. Zwłaszcza w tym ogrodzie. I, i w ogóle.
Eee, dzióbku?
Właśnie.
Ale mój latawiec jest ciekawszy niż obrazek Rosie.
Nic nie jest ciekawsze niż moje gniazdo.
Wybiorę tylko najbardziej interesującą rzecz. Samochód!
O.
To nie fair.
Jeżeli każdy z was przyniesie jakąś malutką rzecz, to wszystko nam się zmieści.
Dobra, ale szybko, bo chcę już kopać. To będzie najfajniejsze.
Przecież jesteś tutaj dłużej niż my. Na pewno masz coś, co się nada.
Chciałbym, żeby tak było, ale...
Wybacz, chyba muszę dać komuś nauczkę.
O.
O, jestem strasznie zmęczony. Ha, ale warto było popatrzeć na minę dzióbka. <laughs> Berek! Teraz to naprawdę wygrał najlepszy.
O, skończcie już z tym głupim berkiem!
Dobrze, o ile uznamy, że wygrałem. Co? Co?
Obaj wygraliście. Chodźcie, poszukajmy rzeczy do kapsuły czasu.
Mały, ale przynajmniej ma baterię.
Jeden z moich ulubionych guzików.
Prawie najlepsze jojo, jakie mam. Sama ją zrobiłam. Pa, bransoletko.
Dobry pomysł, Olu.
A ja wyrzeźbiłem misia. <laughs> To ja.
Pióro. Nakrętka.
Super! Każdy włożył coś do środka.
Oprócz mnie.
Ale jest jeszcze miejsce na twoją rzecz.
No, nic mi nie przychodzi do głowy.
Um, a może liść?
Liście nie żyją zbyt długo.
O, a może gałązkę?
Dziękuję, ale ta gałązka nie jest wyjątkowa. Ja... Chyba ludzie z przyszłości nie znajdą niczego, co byłoby moje.
E, możemy już kopać?
U. U, co to było?
To pudełko.
Otwórzmy je.
U, u.
Coś wypadło. Patrzcie.
Szybko! Łapcie tę kartkę!
O!
Mam ją! Ups!
Dzięki, dzióbku. I tobie też, Mańku.
To jest czyjeś zdjęcie.
To bardzo, bardzo stare zdjęcie. Wygląda jak wzgórze dębiaka.
Ale gdzie jest dębiak?
Ehem, mogę zerknąć?
To dębiak! Patrz!
Tak, to ja. Kiedy byłem bardzo młody, bardzo wiele lat temu. <laughs> Zupełnie o tym zapomniałem.
Już wiem, co możesz włożyć do kapsuły czasu.
No dalej, chłopcy, pogódźcie się.
Mówimy ser!
<laughs> Nie, mówimy dębiak! <laughs> Dębiak! Patrz, dębiaku, to ty bardzo wiele lat temu, a to ty teraz, z przyjaciółmi.
Włóżmy oba zdjęcia do kapsuły czasu.
Nigdy w życiu nie czułem się taki dumny.
Tak! Wyrosłeś z chudego drzewka na największy dąb w tym ogrodzie.
<laughs> Nie, jesteście moimi przyjaciółmi, z tego jestem taki dumny.
Berek. Żarcik.
Przesuń się trochę do tyłu.
Nie, to ty się przesuń. Uuu. <laughs>